Co dobrego dzisiaj robisz?
Cebularze!
Co ty masz na najlepsze cebularze to tylko w Lublinie.
Nasze będą tak samo pyszne jak te z Lublina.
No dobra, mów składniki.
Trzy cebule, pół kilograma mąki pszennej, szklanka ciepłego mleka, szklanka ciepłej wody, dwadzieścia gramów drożdży, mak, olej, cukier, sól i piętnaście gramów masła. Do miski wlewamy dwieście mililitrów ciepłego mleka, dodajemy dwie łyżki cukru, dwie łyżki mąki i dwadzieścia gramów drożdży. Wszystko dokładnie mieszamy. Przykrywamy i zostawiamy do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. Cebulę kroimy w kostkę. Do cebuli dodajemy dwie łyżeczki soli, dwie łyżki maku i dwie łyżki oleju. Wszystko dokładnie mieszamy. Do miski przesiewamy mąkę, dodajemy wyrośnięty rozczyn, sól i dwieście mililitrów ciepłej wody. Wyrabiamy ciasto. Do wyrobionego ciasta dolewamy roztopione masło. Przykrywamy i zostawiamy w ciepłym miejscu do wyrośnięcia. Ciasto dzielimy na porcje, formujemy kuleczki i wałkujemy. Na każdy placek nakładamy cebulę i zostawiamy do wyrośnięcia. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, pieczymy około trzydzieści minut. Mm, jak pachnie, Marek, próbuj!
Dobre.